Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Zapraszamy Was gorąco na e, próbę e, generalną e, spektaklu pod tytułem Pali się. Jak coś nie wyjdzie, sorry. Tak miało być.
Leciała mucha z Łodzi do Zgierza. Po drodze patrzy, strażacka wieża. Na wieży strażak zasnął i chrapie. W dole pod wieżą gapią się gapie. Mucha strażaka ugryzła po drodze. Podskoczył strażak na jednej nodze. Spogląda, gapie w dole zebrali się. Wokół rozejrzał się.
O rety, pali się!
Pożar widoczny tak jak na dłoni. Złapał za sznurek, na alarm dzwoni.
Pożar, panowie, wstawać, panowie, dom się zapalił na Julianowie.
Z łóżek strażacy szybko zerwali się.
Pali się, pali się, pali się, pali się!
Burmistrz zobaczył łunę z oddali.
Co to się pali? Gdzie to się pali? Na Sienkiewicza? Na Kołłątaja? A może w Alei Pierwszego Maja? Może spółdzielnia? Może piekarnia?
Łuna już całe niebo ogarnia. Wszyscy strażacy szybko ubrali się.
Pali się, pali się, pali się, pali się!
Wyszli na balkon sędzia z sędziną. Doktor, choć mocno spał pod pierzyną, wybiegł i patrzy z poważną miną. Z okna wychylił głowę mierniczy, a już profesor z przeciwka krzyczy.
Obywatele, wiadra przynieście, wszyscy na rynek, pali się w mieście, cały dom cały w ogniu zaraz zawali się! Pali się, pali się, pali się, pali się!
Biegną już ludzie z szybkością wielką, więc nauczyciel z nauczycielką, fryzjer, sekretarz, telegrafista, no i milicjant rzecz oczywista. Straż jest gotowa w ciągu minuty. Konia prowadzą, koń niepodkuty.
Trzeba zawołać szybko kowala. Ogień już na dobre się rozpala.
Prędzej idzie kowal, to nie zabawka, dawać sikawkę, gdzie jest sikawka?
Z pompą zepsutą niełatwa sprawa, woda do beczki, beczka dziurawa. Trudno to każdej beczce się zdarza. Kto, który tam prędzej dawać bednarza.
Zbierać siekierki, haki, liny, pali się pożar już od godziny. Pali się, pali się, pali się, pali się!
Wreszcie strażacy szybko zebrali się. Beczkę zatkali drewnianym czopem. Jadą, już jadą, pędzą galopem. Przez Sienkiewicza, przez Kołłątaja, prosto w Aleję Pierwszego Maja. Już przyjechali, już zatrzymali się.
Pali się, pali się, pali się, pali się! Gdzie to się pali? Co to się pali?
Teren zbadali, ludzi spytali i pojechali galopem dalej.
Gdzie to się pali? Może to tam?
Jadą i trąbią.
Tram, tam!
Jadą nawrotem, Rybną, Browarną, a na Browarnej od dymu czarno. Wszyscy czekają na straż pożarną, więc na Browarnej się zatrzymali.
Gdzie to się pali?
Tutaj się pali!
Z całej ulicy ludzie zebrali się.
Pali się, pali się, pali się, pali się!
Biegną strażacy, rzucają liny. Tymi linami ciągną drabiny, a trzech strażaków staje przy pompie. Zaraz się ogień w wodzie ukąpie. To nie przelewki, to nie zabawki. Tryska strumieniem woda z sikawki. Syczą płomienie, syczą i mokną. Tryska strumieniem woda przez okno. Już do komina sięga drabiny. Z okna na ziemię leci pierzyna, za nią poduszki, szafa, komoda. W każdej szufladzie komody woda. Kot jest na strychu, w trodze się miota. Biegną strażacy ratować kota. Tak pracowali dzielni strażacy, że ich zalewał pot podczas pracy. Jeden z drabiny przy tym się zwalił. Drugi czuprynę sobie osmalił. Trzeci na dachu tkwiąc niewygodnie, zawisł na gwoździu i rozdarł spodnie. A ci przy pompie w żałosnym stanie wzdychali.
Pomóż, święty Florianie!
Tak pracowali, że już po chwili pożar stłumili i ugasili. Jeszcze sprawdzili wszystkie kominy, zdjęli drabiny, haki i liny. Jeszcze postali sobie troszeczkę, załadowali pompę na beczkę. Z ludźmi odbyli krótką rozmowę. Wreszcie krzyknęli.
Odjazd gotowe!
Jadą z powrotem, jadą z surkotem, jadą Browarną, Rybną, nawrotem, jadą i trąbią.
Tram, tam, tam!
Ludzie po drodze gapią się z bram. Śmieją się do nich dziewczęta z okiem i każdy dumnym spogląda okiem.
Rzadko bywają strażacy tacy, tacy strażacy, to są strażacy. Takich strażaków potrzeba nam. Chwała nam!
Tratatam. Mucha wracała właśnie do łodzi. Strażak na wieży kichnął.
Nic nie szkodzi.
Inni strażacy po ciężkiej pracy myją się, czyszczą, jak to strażacy. Mucha spojrzała i odleciała. Tak się skończyła historia cała.
Brawo.